Trzeba starać się utrzymać ogień w podkurzaczu podczas przejazdu pomiędzy pasiekami, ponieważ jest go bardzo ciężko czasami rozpalić. Dlaczego wszystkie pszczoły nie stoją w jednym miejscu? A to dlatego, że jest ograniczona ilość nektaru i jeśli tych pszczół byłoby w jednym miejscu za dużo, nie nazbierałyby zbyt wiele miodu. Poza tym łatwiej przenosiłyby się choroby i byłoby bardzo przykro pracować przy olbrzymiej pasiece, której nie widać końca, a tak to przemieszczam się pomiędzy różnymi lokalizacjami i najważniejsze, żeby utrzymać dym w podkurzaczu, żeby nie rozpalać go ponownie, ponieważ im więcej pracy, tym ciężej jest to urządzenie złośliwe, ciężej rozpalić. Kiedy pszczoły w sezonie siedzą już na wielu korpusach, bardzo ciężko się z nimi pracuje, to są już wieżowce, a nie ule. I do tego bardzo ciężkie, naprawdę ściągnąć taki korpus pełen miodu czy pełen pszczół nie należy do łatwych zadań. Praca u pszczół jest bardzo ciężka. Każdy taki korpus potrafi ważyć więcej niż 25, czasami 30 kg. Naprawdę trzeba się codziennie naprzerzucać ciężarów. O tej porze roku to już przestają być ule, to powolutku stają się ciężkie wieżowce, które ciężko opanować. Żeby zrobić dokładny przegląd, trzeba to wszystko rozebrać do samego dołu, zobaczyć, czy pszczoły nie są ponownie w nastroju rojowym. Ten rok jest bardzo ciężki, ale również wszystko w polach przepięknie kwitnie i zapowiadają się naprawdę dobre zbiory miodu lipowego i faceliowego. Miejmy nadzieję, że pogoda nie spłata nam kolejnego figla.